Witam Was serdecznie. Słuchajcie, niedziela, trzeba rozlosować nagrodę finałową, jeżeli chodzi o konkurs Słów Kilka, czwarta edycja. W zeszłym tygodniu się spotkaliśmy w kwestii obwieszczenia tego konkursu. Przypominam, hashtag persona, hasło i przy okazji klucz w komentarzu do startu w opisywanym konkursie, subskrybent mojego kanału i obywatel naszego kraju z przyczyn technicznych, jeżeli chodzi o kwestię wysyłki. 54 komentarze, bardzo się cieszę i bardzo dziękuję wszystkim za tak zwaną frekwencję. Wiadomo, że kilka z nich na pewno będzie słowami wsparcia, nie wszystkie będą związane z tak zwanym konkursem, ale mimo wszystko bardzo, bardzo, bardzo wszystkim dziękuję. Nie przedłużamy, wprowadzamy tutaj nasz link do tak zwanego filmu. Wpisujemy hasełko persona, tak jest. Hasło załadowane, 23 komentarze, jeżeli chodzi o kwestię naszego hasła, naszego klucza do konkursu. 23 komentarze zostały wylosowane i zaakceptowane. Przypominam, musiały być duże litery, bez spacji, bez małych liter. I tyle też mamy w maszynie losującej. A dzisiejszym tak zwanym zwycięzcą dzisiejszego konkursu, czyli zestaw Menrock, jedzie do Krzysztof Wocial 666. To jest zwycięzca dzisiejszego konkursu. Gratulacje dla pana Krzysztofa Wociala 666. Hasełko persona się zgadza. Bardzo się cieszę. Niech ten zestaw pracuje. Tradycyjne golenie nie może leżeć w szufladzie, także i maszynka, i żyletki, i krem do golenia o zapachu sandalwood, i pędzelek, i też stojaczek, żeby krem mógł przeschnąć. Będzie, mam nadzieję, dzielnie pracował. Jeszcze raz wielkie gratulacje. Pan Krzysztof Wocial 666, zwycięzca dzisiejszego konkursu. Ja Wam bardzo wszystkim dziękuję za tak fajną frekwencję. Bardzo dziękuję wszystkim subskrybentom. Bardzo dziękuję wszystkim oglądającym, lajkującym. Miłej niedzieli wszystkim życzę. Trzymajcie się. Cześć.